Dzień dobry. Witam wszystkich z Ożarowa Mazowieckiego. Pokażemy Wam dzisiaj... O! Straż Miejska przyjechała, to może się uda coś więcej ogarnąć. E, chciałbym pokazać tutaj parkowanie na części drogi dla pieszych do dwóch godzin. No i teraz e, jak to parkowanie wygląda? No oczywiście tutaj w tej zatoce jest to nielegalne w tej chwili, bo obowiązuje zakaz zatrzymywania się. Dzisiaj mam super stabilizację z gimbala, który mi kazaliście kupić na tego typu akcje. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Ci wszyscy ludzie tutaj jeżdżą po chodniku i parkują z dala od krawędzi jezdni. Zobaczcie, jak to wygląda. Trzy rzędy samochodów. Proszę bardzo. No i teraz, ojej, będziemy chyba na żywo oglądać, jak wszyscy ruszają do tych swoich karoc. Obniżyłem teraz kamerę, bo już będzie dużo wizerunków twarzy. O, zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj są barierki, tak żebyśmy wiedzieli, że tu nie wolno parkować, wjeżdżać czy coś w tym stylu. No i to się tak żyje. O, nagramy Straż Miejską.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zgłaszałem samochody parkujące z dala od krawędzi jezdni na zakazie zatrzymywania się. Tutaj ten cały rząd.
Aha.
No i co można z tym zrobić, proszę pana? To ja dzwoniłem. No i dojdzie, zapewne dojdzie do, do nie, dosyć niebezpiecznych manewrów, to znaczy jazdy wzdłuż po chodniku. O! W ogóle chciałbym wam powiedzieć, że gimbal to jest super sprawa, bo sobie mogę ustawić go w takiej pozycji, pochylonej pozycji i cały czas, nie zważając na ten ekran, filmować. O, zobaczcie. Teraz sfilmujemy tłum. O, tam są ludzie wychodzący z kościoła. To jest element tła w tej chwili. No, wiem, że nic nie widać. To jest live pod tytułem Pokazujemy problem. O! I teraz... O! Tam jadą samochody sobie już po chodniku. Proszę bardzo. To jest zupełnie normalne. Jak oni wyjadą? No normalnie, wszyscy po kolei sobie wyjadą. Śnieg zaczyna padać, tak, to prawda. Zobaczcie, korek się zrobił. Trudno jest tu przejść teraz. O.
А тоді за автобусом той
Zobaczcie, jadą. Po kolei.
Ojej.
Nie widzisz, człowieku?
Co nie widzę, człowieku?
To, że samochód jedzie?
Nie widzisz, że pieszy idzie, kolego? Nie widzisz, człowieku, że samochód jedzie? Pan się zapytał ładnie. Wszystkich sfilmujemy i na policję. O. Straż Miejska nie podejmuje interwencji, tylko czeka, aż sobie wszyscy pojadą. Pan jeszcze na mnie krzyknął zboczeńcu. Tam pojechał. Dobra. Ta stabilizacja mi się tak dziwnie kręci teraz. Przepraszam. O. Zajmiemy jakieś strategiczne miejsce i zobaczymy, co z tego będzie. O, proszę. Kolejny. No i widzicie. Już się wszystko skończyło. Mianowicie tu się wzajemnie wszyscy zluzowali i powyjeżdżają sobie już teraz elegancko przez ten chodniczek, przez to wszystko. A czemu nie reaguje Straż Miejska? No oni się dopiero zbierają do roboty, na spokojnie. Dobra, kończę transmisję. Jak coś się dobrego nagra, to wam pokażę później. A tymczasem ee, no zobaczymy. Zobaczymy, no po prostu. Dziękuję za uwagę. Jak będzie coś fajnego, to wrzucę na kanał. Nie będę tu stał godziny. Do widzenia.